Witam Państwa serdecznie, ja jestem Shirei E. I Tygodnik Nie dodał niedawno na swój facebookowy profil tego oto posta. Przeciek maturalny przedstawiający temat interpretacji na podstawie z języka polskiego. Motyw przemiany w utworze solo niejakiej Blanki. Z tego, co się orientuję, a mogę się mylić, ponieważ informacje mam z trzeciej ręki, gdyż nigdy się tematem Eurowizji osobiście nie interesowałem, Blanka została uznana przez jury za godną reprezentowania Polski w konkursie, jakim jest Eurowizja, mimo tego, że publiczność skłaniała się ku wyborowi innego artysty, ponoć lepiej od niej brzmiącego i prezentującego się. Prawdopodobnie więc Tygodnik Nie śmieje się tutaj z tego, iż Blanka jest do tego stopnia faworyzowana przez wysoko postawionych, nawet na przekór opinii ogółu, że zostanie niczym wieszcz umieszczona na maturze. Jednakże czy jest to żart i ironia, czy nie, jest to w dalszym ciągu jasno sformułowane zadanie typu maturalnego, a więc poczułem się wywołany. Przemiana bohatera była częstym motywem w twórczości polskiego romantyzmu. Często była to przemiana z bohatera werterycznego, skoncentrowanego na sobie, swoich odczuciach oraz nieszczęśliwej miłości, w bohatera gotowego walczyć oraz ginąć za wyzwolenie narodu polskiego, skoncentrowanego na wyższych ideach i celach.
Jeśli będzie trzeba,
Doskonałymi przykładami są tutaj oczywiście Kordian oraz Konrad z Dziadów, jego przemiana w Konrada z Gustawa. Podmiot liryczny w utworze Blanki również przechodzi przemianę, zaczynając od pogrążenia w nieszczęśliwej i wyniszczającej miłości, jednak nie wybiera ostatecznie poświęcenia się idei walki o ojczyznę, a indywidualizm i poleganie wyłącznie na sobie podczas budowania swojej legendy, prawdopodobnie jako artysty. Utwór, mający formę apostrofy podmiotu do jego byłego partnera, zaczyna się od wspomnienia ich związku oraz jego negatywnego wpływu.
With you I've lost my senses.
Zarzucone partnerowi podmiotu zostają zmienność, nieszczerość oraz ciągłe przeczenie samemu sobie.
You're hot and cold, high and you're low, messing with my mind.
Podmiot daje mu do zrozumienia, że nie będzie się już więcej na to zgadzać i że lepiej poradzi sobie samotnie.
No, I'm better solo, solo.
Dodaje, że na sobie samym nigdy się nie zawiódł, że może na sobie polegać i mieć do siebie zaufanie.
I never let me down, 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 down.
Poprzez świadome i stanowcze wybranie bycia samotnikiem, podmiot pragnie stać się w pełni niezależny i samowystarczalny, dążąc do własnej interpretacji nietzscheańskiego nadczłowieka opartej o archetyp samca Sigma. Nie chce mi się pisać zakończenia będącego po prostu powtórzeniem tego, co już powiedziałem. Zdane będzie. A Państwu dziękuję za uwagę.